Cześć, witajcie. Z tej strony AfconeK. Dzisiaj wam pokażę, skąd pobierać gry na komputer, na konsolę za darmo. Więc tak, odpalamy przeglądarkę i wpisujemy tnttorrent.info. Na tym torrencie musimy się zarejestrować za darmo. I tak, mamy tutaj seriale, filmy, muzykę, gry. I tych gier jest tak, na PC, Xbox, Xbox 360, na konsole różne, tak, anime, programy, e-booki, audiobooki, to nie wiem, co to jest. No i takie różne rzeczy. Jeszcze wam pokażę, co niedawno dodali. Tutaj są gry najczęściej pobierane przez ostatni miesiąc. No widzicie na przykład GTA San Andreas, GTA 4 i to wszystko jest za darmo, więc serdecznie polecam ten hosting. Cześć, na razie komentujcie, subskrybujcie i pa pa.